Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, moi drodzy. Dzisiaj zaczynamy czterema piczkami trzy z pięciu osiemdziesiąt jeden plus. Jestem ciekawy, co tutaj będzie dropiło. Dzisiaj pojawi się live'ik wieczorem, widzowie. Myślę, że w okolicach dwudziestej pierwszej na YouTubie zrobimy, a po godzinie, słuchajcie, dwudziestej drugiej trzydzieści pewnie gdzieś będzie Mafia Premium. Boże, co to jest za pik? Matko jedyna. Dobra, zobaczymy, co będzie w drugim piczku. Dzisiaj, słuchajcie, podwójne nagrody za F C, więc zobaczymy, co tam ciekawego poleciało za F C, plus chyba jeszcze Icon Piczek będzie w tym wszystkim, więc Icon Pick plus podwójne nagrody za F C na moich kontach. Więc dzisiaj troszkę kontenciku będzie. Głos, ja nie wiem, kiedy on wróci, widzowie, nie mam pojęcia. Stosowałem już absolutnie wszystkie metody. Chyba będzie trzeba pójść po prostu do lekarza po raz kolejny i tyle. Jeżeli macie jeszcze jakieś inne metody, możecie napisać w komentarzu. Chętnie wysłucham waszych propozycji, bo już brałem, myślę, że jakieś czterdzieści różnych rzeczy. I nie wiem, może jakiś delikatny progres, ale daleka, daleka droga. Nie, nie ma progresu, nie ma progresu. I w ogóle te piki, nie róbcie tego, zobaczcie. No dramat, co to jest w ogóle. Chociaż w sumie tam się nie przepala też jakichś złych kart, więc no, startujemy. Okej, moi drodzy, my przechodzimy do nagród za F C, no i zobaczmy, co tutaj ciekawego poleci. Mieliśmy dziesięć chyba dwa, skończyło się dziesięć pięć. Każdy wie dlaczego, kto był na transmisji live. E, przechodzimy do pierwszego piczka, jeden z czterech, osiemdziesiąt pięć plus. Szukamy, poszukujemy Future Starsów. No i zobaczymy, czy coś ciekawego się tutaj nam podzieje. Bo w pierwszym piku nie najlepiej, to będzie Osimhen osiemdziesiąt siedem. No to może w drugim pójdziemy. O! Tylko w lepszy overall. Still to nie jest niestety Future Stars. osiemdziesiąt osiem pani Reiten. No i teraz trzeci. Future Starsy chyba tylko będziemy mieli tam, gdzie lecą faktycznie Future Stars, ale jest Inform, co jest dobrą informacją. O, jest Future Stars, ale Larsson. Ten Inform pewnie droższy niż ten Larsson, zakładam. <clears throat> Larsson leci średnio czternaście razy na jedne nagrody. O, mocno. Dufour, widzowie, jaka jest cena Dufour? osiemdziesiąt dziewięć overall. Tutaj Wahi, tu pewnie Larsson. Uuu, Tiaf. Dobra, to bierzemy Dufour. Ile ta Dufour? sześćdziesiąt koła gdzieś, ulala. No i jeszcze jedna. Znowu będzie ciekawie. Scalvini. No dobra, where is Lamin? A to w paczkach chyba. No dobra, niech będzie Scalvini. Dobra, to jedziemy dalej. Jak Złoty Tomori ma podobne staty. Wow! Od razu zaczynamy wymienny inform, widzowie.
Pakę za dwadzieścia pięć. Ej! Dwie paki wymienne od razu, dwa informy. Odrabiamy, widzowie, odrabiamy straty z FUT Champions. Yy, sto to znaczy. Otwórzmy paczkę z informami. Mafia po nagrodach. I kolejna paka z ifami. O, tu będzie miś Lukaku, widzę. No, to bydle się pozna z daleka. Czy jest szansa na podwójny walkout? Bo w pierwszej paczce bez walkoutu. Tutaj pojedynczy walkoucik. No dobra, git, git. Misiu, misiu, chodź na playlistę. Dwa razy osiemdziesiąt siedem plus. Bez specjalnej karty, bez specjalnej karty niestety. Ojejku, no to zobaczmy. Manchester City, Gündogan i Mit, okej. Babcia Wandzia z dedykacją dla ciebie, paczuszka. dwadzieścia razy osiemdziesiąt dwa plus. No i nic nie leci, babciu. O, show będzie, kurde. Ja potrzebuję wysokich overalli. A i pojedynczy walkout. To chociaż informy, żeby dało. Okej. Jeden inform, jeden walkout. Wymienna dziesięć razy osiemdziesiąt cztery plus. Niezbyt dobre informacje, jeżeli chodzi o nasze konto. Podwójny walkout Galatasaray, Osimhen i Leo Messi. Uuu, lala, Leo, Leo. No dobrze, dobrze. Okej, moi drodzy, przechodzimy do nagród na moim koncie. No i zobaczymy, czy coś ciekawego nam tutaj posypie. Łącznie mamy pięć pików, więc y, jest szansa, że tutaj może być wesoło. Na początek trzy piki, które są wymienne, chociaż ten overall, powiem wam, powiem wam, tragiczny. osiemdziesiąt cztery overall na sam start. Przechodzimy do drugiego piczka. Czy jest szansa na coś więcej niż osiemdziesiąt cztery, bo na razie, o, jest ona Batie. Ale powiem wam, że na osiem pików mieliśmy siedem razy osiemdziesiąt cztery. Tragiczna wiadomość, tragiczna wiadomość. Próbujemy dalej, próbujemy dalej. Ja pierdzielę, na dwanaście pików w lutym jeden walkout. O stary. Kategoria. Dobra. Może to jest znak, że tu będzie po prostu Lamine Yamal. Buzi w pierwszym, Bergvall w drugim i jest boom w postaci Scalviniego. No dobra, niech będzie Scalvini. No i teraz, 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 teraz. Lamin, Lamin, Lamin. Znowu Bergvall. Znowu Scalvini. Serio? To gra jest. Ach, szkoda gadać, aż szkoda strzępić. Zobaczmy tego Iwka. Czy jest szansa na walkout? Nie ma.
I one more, one more inform. Czy tu będzie lepiej? Też bez walkout. Czy jakieś tam osiemdziesiątki trójki, ale wymienne. Zawsze te iwki ostatnio są w cenie, więc spoko. No i teraz paczuszki. Dosyć dużo ciekawych paczek tu widzę, więc zerknijmy, czy jest szansa na coś ciekawego. Pierwsza paka bez walkoutu. No i moi drodzy, pięć razy osiemdziesiąt cztery plus. To już musi być chyba walkout. Nie ma walkoutu. Nie wiem, co się dzieje, ale mam jakiś obniżony drop. Autentycznie w paczkach osiem trzy plus, same osiem trzy, w paczce osiem cztery, same osiem cztery. No to wymienna paczka dziesięć razy osiem trzy plus. Jest walkout, jest bramkarz, jest Hiszpania, jest Unai Simon, jest La Liga, jest Hiszpania, jest podwójny walkout. No to zobaczmy, kto dalej. I Çalhanoğlu dwa razy osiemdziesiąt sześć plus. Chyba tylko wymienny inform mógłby to uratować, szczerze mówiąc, ale nie ratuje tego. No i teraz została ostatnia paczka, paczka, którą na toty ludzie otwierali w nieskończoność. dwadzieścia razy osiemdziesiąt dwa plus. Zakończone to wszystko będzie walkoutem Danim Carvajalem. Gdybyśmy otwierali tę paczkę podczas toty, byłoby niebiesko. A tak jest złoto i Dani Carvajal na podwójnym walkoucie, moi drodzy, wychodzi z Sommerem, Sommerem, Sommerem osiemdziesiąt siedem, Sommer, Carvajal, Inform, De Gea, Vitinha. No psz. Dobra, moi drodzy, Icon Pick na moim koncie. No i pytanie, czy tu będzie boom? Kenny Dalglish, duplikat. Przejdźmy do trzeciego. Jest Smith i Buffon. O, jo, joj. Gianluigi Buffon. Widzowie, dajcie znać opinia o Gigi Buffonie, bo powiem wam, że to może być opcja do pierwszego składu. Pół miliona końców. Ej, nice, nice. A na samo zakończenie sprawdzimy czternaście razy osiemdziesiąt trzy plus. No powiem wam, że ciekawie jestem. Ciekawie, ciekawa paczuszka, bo było czternaście razy osiemdziesiąt dwa plus na toty, a już po toty robią czternaście razy osiem trzy plus. Totalny dym z ich strony. Jest Lewandowski osiemdziesiąt osiem. O, oprócz tego bez informa, więc szału nie ma. Otworzymy jeszcze jedną. No i przypominam, że live'ik w okolicach dwudziestej pierwszej dzisiaj, a Premium Mafia dwudziesta druga trzydzieści, dwudziesta druga czterdzieści pięć, pewnie w tym przedziale czasowym się pojawi. Tutaj mamy kolejny walkout, Janek Oblak. I oprócz tego Janka, kurde, co z tego, że zwiększyli na osiem trzy, jak i tak pojedyncze walkouty. Jakiś inform... Ej, no elegancko. Trzymajcie się. No i na razie.